Gwidon Anselmi wędrował przez park w pogoni za kwarantanną. Akuratnie nic nie myślał. Zdumiewało go niezwykle to osiągnięcie. Jedno z chyba jego najwybitniejszych jak do tej pory, ale No, starał się nic nie myśleć. Dżentelmen w płaszczu przedzierał się przez wilgoć i melancholię krakowskiej jesieni, pragnąc zostawić za sobą, choć chwilowo, swój artystyczny krzyż. Zresztą, sam bohater stwierdziłby, że nic dodawać nie trzeba, że nie jestem tu w ogóle potrzebny. Gdyby rzecz jasna mógł coś w tej chwili pomyśleć, ale <clears throat> właśnie taki był Gwidon. Diament w głowie, usta sejfu drzwiczkami, do którego nikt już nie znał kodu. A trzeba wam wiedzieć, że robił on sztukę i już osiągnął jako taką mikrosławę. No, przynajmniej osiedlową. Kiedy wokół nas goreje spór multiświadomości, a wszystko ma znaczenie, on zdaje się stać z boku, we mgle, z której nie wychodzi. Ale skoro nikt nie zna szyfru, skąd mamy mieć pewność, że ta wieczna czupryna brylantowa jest? Właśnie. A był człowiekiem, którego jedyną uciechą był całkiem prawdopodobnie spacer w ospały, chłodny dzień. I po tej myśli stała się rzecz wyjątkowa.
Mogę spytać, co czytasz?
A, to nic. Saga Zmierzch. Ciężko się do tego przyznać, patrząc na ciebie.
Koleżanki mnie zmusiły. Wszystkie czytały to, jak były małe, no to teraz czas na mnie. Nadrabiam zaległości z dzieciństwa.
Warte dzieciństwa?
No, trudno powiedzieć. Dopiero co zaczęłam, ale wydaje się spoko. Czytając, mam ciągle Pattinsona przed oczami, że aż nie mogę się skupić.
Kogo?
Nie siedzisz w filmach, co? Taki przystojniaczek z sagi. Bo ja w ogóle oglądałam wszystkie części, no ale nigdy nie czytałam.
Nie, nie siedzę w filmach. Ja je tworzę.
Filmy?
Tak.
Jesteś reżyserem?
Mhm.
Wiesz co, nie chcę mi się tego czytać. W ogóle to jestem Klaudia.
Widzę.
Gwidon? Serio masz tak na imię?
Tak.
Cool. A nazwisko?
Nasz bohater wyraźnie żałował swej odważnej wtedy myśli.
Anselm.
Jesteś z Kazimierza, czy jak?
Do której ty chodzisz klasy?
Zaczęłam właśnie liceum. A ty?
Ja... ja je opuszczam.
To idziesz na filmówkę, nie?
Aha.
Ciężka noc, co?
Maraton von Triera nie najlepiej robi na krążenie.
Kogo?
Nieważne.
Dużo piliście?
Nie było takiej potrzeby. Zresztą filmy oglądam sam.
Samemu? Nudno tak samemu. Akurat wczoraj byłam z przyjaciółką na jakimś tandetnym horrorze. Boże, nawet nie pamiętam jakim. A co, od kiedy lubisz mleko?
A kto powiedział, że to tylko mleko?
Nie. Malibu?
No a myślisz, że jak udaje mi się przetrwać te osiem godzin w piątek?
A ci dużo zostało, daj.
Kurwa, zostawcie niższe rzędy.
Cicho, film oglądam.
I to jest horror! <laughs> Dawaj, zanim wyplujesz całe.
A ty co? Abstynent? Podobno wy, artyści, to najbardziej jebnięci jesteście w tych kwestiach.
Sam sobie jestem narkotykiem.
A to dobre.
Gwido miał w głowie jakieś tysiąc powodów, żeby nie robić tych, w jego opinii, paskudztw.
Życie jest wystarczająco pełne jaskrawych barw w swej monochromatycznej palecie. A w szkole jakoś sobie radzę.
Eee, no dobra. Który przedmiot ci najlepiej idzie? W sumie głupie pytanie.
No ironia. Matematyka.
A to ciekawe. Mi, no... No nic szczególnie chyba jakoś nie idzie. Ostatnio z tą szkołą same problemy. Nawet jak jest piątek, to starzy się przypieprzą, że na imprezę chcę iść.
Klaudia, pałac Hiszpana? Kuć, a nie chrać!
To jest piękny język.
Si. Jedna trzecia świata habla español. I uwierz mi, chciałabym to umieć, ale mi się tak mega nie chce uczyć. Wiesz, przychodzisz do domu po tylu godzinach i jedyne, o czym marzysz, to o łóżku. A jak jest chwila w weekend, to matka każe mi iść do dziadków. No ale jak mi się uda wykręcić, to i tak idę na nockę do kumpeli.
Szanuj swoją matkę. Wiesz co? Ja, ja, ja nienawidzę swojego pokolenia. Wszyscy to zdegenerowane patusy. Pogrążone w konsumpcjonizmie i lansiarstwie.
Gdyby oni rozumieli dlaczego. Ale nie potrafią zrozumieć samych siebie. Ciągle tylko krzyczą i krzyczą. A potem nie potrafią pojąć, dlaczego nie chcę ich widzieć. Dlaczego piję? Dlaczego biorę?
Wszystko, co deficytem, jest przydatne. Jej wyraźnie brakuje skromności. Tak właśnie pomyślał Anselmi.
Do diabła z tym.
Przepraszam. Czasami pozwalam sobie myśleć zbyt wiele.
Coś ci powiem. Nie myśl. W szkole mają mnie za wariatkę. Śmieją się. Mówią, że cisnę bekę na non-stopie. I że jestem zbyt impulsywna. Nawet jak dla nich, rozumiesz? Ale tak jest tylko z jednego powodu. Nie myślę. I tak jestem na lekach. No ale nie myślę. Gdybym zaczęła...
Co ty właściwie robisz na tej ławce?
Uciekam. Przed domem i głową.
Gdzie ci znajomi?
Nikogo nie ma, kiedy ich potrzebuję. A ty jakie masz stosunki z ludźmi?
Nie zrozumieją. Zepsują. Zadaj sobie pytanie, ile jest mnie we mnie?
Co masz na myśli?
Powiadają, bądź sobą, ale wtedy nigdy nie jest się sobą. Jest się tylko tą fuzją tych wszystkich wokół, dobrych i znienawidzonych. Mówimy ich głosami.
Nigdy sobą?
Nigdy.
No ale to bez sensu. Wszyscy mają wpływ od zawsze, nawet twój tata.
To oczywiste. Nawet moja matka. Rzecz w tym, przypomnij sobie, ile razy popełniłaś coś, o czym musiałaś myśleć przez następne popołudnia i wieczory, przez innych.
Był taki chłopak. Przynosił mojej przyjaciółce bukiety z liści. Z liści. Miałyśmy... Ona miała to za głupi pomysł. Bardzo bez sensu. Śmiałyśmy się z niego. A to był naprawdę świetny gość. Szalał za nią.
Oszalałeś? Jesteś jak oni wszyscy!
Nie. Mylisz się. Marzysz. Boisz się. Marzysz się.
Pieprz się!
Klaudia, mnie jakby nigdy nie było. Ale... Ale ty... Ty, ty jesteś.
Ich mózgi były takie podobne, w przeciwieństwie do ich ciał. Jacuś, odłóż notes, musimy No już. Weź tabletki i pójdziemy się zobaczyć z panem doktorem.
Dajcie mi skończyć! Dajcie mi skończyć!
Dokoń... Dokończysz później, a teraz chodź. No. Już, już.
Odejdź stąd!
Jacuś.
Dajcie mi pędzel!